Hej, cześć, witam was znowu bardzo serdecznie w drugim odcinku Zagrajmy w Crash Time 5. Ja sobie ściszę grę, bo mi trochę tutaj za głośno. No i tak więc zaczynamy nieczystą grę. Tutaj samochody już mamy przypisane. Czy możemy zmienić? Nie, kolor możemy zmienić. A pierdykniemy sobie. No, nie za bardzo te kolory są. A niech będzie, zostaniemy przy czarnym. Let's go, my friends. Loading. O, grzejemy 3-0. Ciekawe, ile to ma koni. Nitro.
Hey, new boy, prick up your ears.
Tutaj gadamy z
What's happening?
I've loaded a destination point into your sat-nav.
jednym chyba z zamieszanych w te nielegalne.
You'll find a black car there with a key in it. The car has to come back to our workshop.
Bo my po prostu pracujemy, żeby rozgryźć jakieś tam inne
Hey, I might be new, but I'm not a breakdown service.
Calm down, calm down. If I need a breakdown service, then I'll phone for one, okay?
te złe działalności w kradzieży samochodów i w ogóle.
These wheels are getting a new coat of paint and papers, all right?
All right, a special order, yeah?
I po prostu Ben wkręca się w to, żeby rozgryźć to, no i zaczynamy działać, nie?
Okay, now that's more my thing. Just one small detail. What's in it for me?
Żeby tego bossa rozgryźć.
The usual rate. That's enough for me now. Ask your associates if you want to know more.
Whatever you say.
O, ja tak przyhamowałem, a tu można jechać.
Semir, hey, I think I'm in. I've got my first job.
Teraz Ben dzwoni do Semira.
We're off.
What's happening then?
Oj, żeby Semir pojeździł za nim, jak Ben, bo my jedziemy po
I'm supposed to pick up a stolen vehicle. Get in a patrol car and keep my tail clear.
You want me to keep our guys off your back?
samochód, ukraść ten samochód, znaczy no, czy tam zabrać go, odebrać.
Yes, and then let me escape so I can show off to my new pals.
I Semir ma nas gonić, żeby tak nabrać pewności, żeby nasi źli szefowie nabrali pewności, żebyśmy mieli zaufanie do nas.
You're always wanting something. Well, okay. I'm on my way.
Zobaczcie, jakie te twarze są realne. Łodź. Oj, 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 oj. Co to było? Tutaj mamy ładną... O, to już tu jest. Dobra. Saving. O, i mamy ten samochód.
Right, Semir, I'm ready. We can get going.
Semir, zaczynaj.
Okay, I'll catch up with you.
O, i widzicie, Semir jedzie za nami.
Take up the chase.
Sure thing.
Radio SN.
Let's hope this plan is going to work.
Ah, the whiner. My plans always work.
Trochę te dialogi takie sztuczne są, nie powiem. Ale gra nawet nie taka zła, według mnie.
We need to make sure that we don't raise any suspicions, so give it all you've got to stay with me.
Muszę sobie kamerę zmienić na
Ha! You're going to have to really step on it this time.
dalszą.
I'm not going to make it easy for you. At the end of the day, I've got my reputation to protect.
What are you, a snail? Go on, put your foot down.
Let's go! Cobra. Napisane. No, mamy na aucie. No jak na razie... O, fuck.
Semir nas dogania, niedobrze, ale rozbiliśmy samochód. Kurde. Dałem czadu. Trochę nie jestem przyzwyczajony do tego trybu jazdy.
Whoa, Semir, you take this job really seriously.
Semir gra na poważnie tak jakby. Bardzo poważnie. O, widzicie, wyskoczył nam wskaźnik pościgu. Znaczy, że są blisko i mogą nas zatrzymać, jeżeli ten czas się skończy.
Just keep going like that.
No, trochę zostawiliśmy go.
I'll tell you when it's enough.
Powiem wam, że to strasznie mocne klocki są w tych samochodach hamulcowe
Whoa! I could do this all day.
He's having a good day for once, and I have to be there.
i tarcze. To nieźle to hamuje. Dobra, przyspieszymy, bo mam dla was niespodziankę. Oj.
Car 36 to car 12. We can see the speed fiend.
No nie.
You want us to give pursuit backup?
Not necessary. This one's mine.
Nie wiem, to jakiś ten kapitan czy coś. Nie wiem, to jak jakiś wilk morski wygląda. Hoho, skocznie. Ojć. Jeżeli ktoś jest fanem
Okay, Semir, that ought to be enough. Anyone who's not convinced by now.
skoków, to polecam grę.
Semir?
Oj.
Huh? What's going on?
A, żeby Semir odpuścił,
I was really in my element there.
I said that's enough.
a Semir, że dopiero się rozkręca.
You can shift down a gear.
What, now? The fun's only just begun.
Jedzie za nami.
Damn, this is not a good day.
All right, you big baby. I'll drive a bit slower.
Dobra, my trochę tutaj dociśniemy. O, nitro nam już się skończyło. Ucieknie za. No to dobrze, że uciekniesz.
Ben, come on, push it, will you? At this speed, nobody's going to believe this is for real.
Co jeszcze nas goni? A, zmieścił się dystans.
Sorry, I'm having a bad day.
Ojć, ojć, ojć. Ciasno tu mamy. Rzucili nam offroad. Oh, fuck. Czemu tak wolno? Nie wiem, chyba się kopie, o. Chyba ślizgał się dlatego. O, nieźle się do nas zbliżył.
Tak, ślizgały nam się opony. Niestety czego tu brakuje? Jazdy dowolnej, jak zwykle. Nie to co tak Need for Speed, jak to się widziało wcześniej. Dobra, nitro. Nitro. Gubimy go. Łodź. Wow, jakie mega spowolnienie. No, ile mam się rozczuwać? Te zderzenia to naprawdę taki wisienka na torcie. No, zgubiliśmy go.
I'm thinking that the lead is big enough now for you to give up.
Jak tam stoimy z czasem?
I think we put on a good show.
O, jeszcze mamy 20 minut.
Right. Then I'll get the car out of the way before our guys pick up the trail.
Tak, 20, 20.
Yes, I'm on it.
Dobra, jedziemy zaprowadzić auto. Łódź. Samir jedzie na górze. Na żółtym, tak trzymać. Jak zwykle. Barierka musi być obdarta. Gra jest wydana oczywiście, znaczy no, powiem wam z którego roku, 2012. Zresztą Crash Time już jest dość znany w ogóle, bo to już jest piąta część, więc zbytnio to sławne nie jest, ale no, jak tam kogoś spytasz Crash Time 5 z gościa, który interesuje się wyścigówkami, to będzie wiedział, o co chodzi. No ja miałem Crash Time'a chyba dwójkę od kolegi, to jak to była druga dopiero edycja. Wydanie gry, o, nie edycja, co ja chrzanię. Edycja, no to niestety mi to na starym kompie nie chciało pójść, bo niestety miałem, co ja tam miałem? Radeona. I Radeon dużo gier nie obsługiwał, na przykład symulator farmy mi nie chodził, bo sterowniki stare czy coś. Dopiero się pobawiłem i zainstalowałem nowe sterowniki.
Ah, my pride and joy.
Difficult. I had some real trouble with the cops.
Zaczęło działać symulator farmy 2009, ale już o Crash Time
Somebody's been talking.
Always moaning.
zapomniałem, bo zaraz potem kupiłem nowy komputer, który mam teraz do tej pory.
Let's take a look at the car, then maybe I can moan too. Apart from a few small dings and scratches, quite all right. Not bad work considering the circumstances.
No, że daliśmy sobie nawet nieźle radę. Samochód nam się odblokował i jakiś tor. Tutaj mamy wyścig. Racing Cars. Tutaj wyścigowe auto. No to jedno mamy. Malowanie sobie możemy wybrać. A weźmiemy żółte. Żółty mi się podoba. Nie wiem czemu.
Shotting. I tak, musimy wyścig oczywiście wygrać. Ło, jak poszedł. Strasznie widzicie, to sterowne jest, o. Kręcę. Ja jednorazowo naciskam i nie mamy nitra niestety na wyścigach. A szkoda. Oj, no. O, pięknie.
They've got no chance against a driver like you.
Pięknie. A, bo oni nas teraz sprawdzają. No tak, sprawdzają jak jeździmy. Jak Ben, jaką ma, jakie doświadczenie reprezentuje za kółkiem. Jaki profil. Poziom, o poziom bardziej.
How long do you want to hang around behind him? Just get past him.
Ten tym małym ciuntkiem zapierdziela pierwszy. Ale ja mam tu ten Pro Sport. Za go wezmę. O, ścięty zakręt, ale dobra. Łoś.
Shame.
Przesadziłem.
I thought you were going to hold on to the lead.
Ten się wystraszył trochę. Coś nam zderza, kurde. Zniszczony mamy. Ucierpiał. O, ucierpiał. Tego mi słowa brakowało. Tak się robi tak. Tak się oszukuje grę.
They've got no chance against a driver like you.
No gdzie dupala? Lubię wjeżdżać w dupę. A ten co tak tutaj zwolnił? Oni tutaj zwalniają gdzieś. Uhuhu, coś, jakieś problemy? <laughs> Ben jak wygląda w tym małym samochodzie, to jest śmiech. Taki wysoki, a takie małe autko. Ale daje radę, jak widzicie. Bardzo sterowne. To mi się podoba. Dobra sterowność. Łoś. Ładnie driftem tym idzie sadzić. Zresztą z optymalizacją tak wychwaliłem w pierwszym odcinku. Z optymalizacją nie jest najlepiej w grze. Znaczy no nie zacina się, ale strasznie widzę, że mi tu klatki wariują. Skaczą. No ale to są wysokie, to może i... Nawet nie wiem, czy są ultra. O, tak się powinno pokonywać ten zakręt. To może tego wina.
Are you such a good driver, or are the others just so bad?
Dobry z nas driver, czy coś w tym stylu. Good driver. Ja, ja. Hitler jedzie w Prio. Prio jakiś. Prio maluch. Ostatnie okrążenie. Rywalu mamy. Ło. Daleko za sobą. Piątka. Ścinamy zakręt letko, znaczy na bandę wjeżdżamy. Tutaj ostre hamowanko. O. Ta kamera tak na początku mi się nie podobała, bo tak się trochę to. Ale nie jest taka sztywna, taka fajna jest. No fajnie, fajnie, nie jest tak źle. Myślałem, że będzie gorsza lipa z tej gry.
Pretty boring when you're leading for so long, huh?
Zresztą karierę będziemy dalej odkrywać. Wszystko się okaże. Jak to się potoczy, jak będzie fabuła. Szkoda, że nie mam tej też trochę. Znaczy no nie żałuję, no bo naprawdę szkoda mi było, bo wydać na to 50 zł. Bo tyle niestety to kosztuje w polskiej wersji językowej. Nie chciało mi się tyle wydawać tej pieniędzy. Tak to wolę dać jeszcze 20 i kupić jakąś Spin Seconds czy coś. Czy Driver Parallel Lines. Już wolę. Dajcie, mam dwie gry. Zresztą Driver Parallel Lines jutro albo w poniedziałek mi przyjdzie, bo dzisiaj jest środa. No i dzisiaj jest czwartek.
Hey, winner! Who'd have thought it?
O, wygraliśmy, brawo. Tak, co my tu mamy? 7 po. To jeszcze możemy coś nagrać. Co tam ja wziąłem? Semira samochód. A co my tu mamy? A, ten na czas musimy przyjechać. Odcinek. No ale dobra. To grzejemy. O, tym, w Prio jedziemy. O, nie zmieniło nam. To dobrze. Prio mi się podoba. O, jeszcze nitro mamy.
So, old man, now show me what you can do.
O, to już.
How come? I thought I already had.
Dwie rury wydechowe, turbina, prosta droga i...
Okay, what's it all about then?
We're looking for a successor for Bosco. He got in with the wrong people and, shall we say, went into early retirement. Two applicants have already posted the times, and I was thinking that the new boy with the big mouth ought to put in the time.
Oj, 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 oj.
And has he?
Always got some smart-ass comment, and that can backfire in your face. So do you want the route or not? You can make a cool 5 grand a week, if you're fast enough.
Jak tam na razie bez czasu mamy. A, bo oni tu gadają. Z zamaszkowanym gościem.
Huh. Is that the big money you were talking about?
Zamaskowanym. Maska.
No, that's just a taste. You don't have to take it.
Maska. Gadamy z maską.
The route is free, and it's yours if you're quick enough.
O, z karetką. Myśmy się zderzyli. To jest ostatni checkpoint.
Ło, jak wydupił. Malusy jakie?
They really all seriously believe I can't handle this crummy route?
Rzucamy się w oczy takim samochodem.
Huh. Well, I'll show them how fast a cop can drive.
Fajnie by było, jakby to jakaś BMK była czy coś. To mi ten samochód to mi trochę Suzuki Swift przypomina. Tutaj z Polski samochodu. No i czas nam się włączył. Mamy na czas teraz. Oj, znowu wydupiłem tutaj. Tak jak poprzednio. Co Titosz? Nie trąb, bo kiedy życie ci... No nie, krzanie, kurde, coś mi. Farmazony. Na czołówę! Oho! Szybcy wściekli. W11, W12, co ja mówię. Jak to ładnie rzuca. Turbo! Jak ładnie idziemy. Tu też jest fajnie, że te samochody widzimy. Nie musimy się obawiać. Yeah. VMAX, już jedziemy na VMAXie. Nie no, jeszcze nitro to by trochę... Nie, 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 o! Nawet nie tak źle, trochę strat mamy, ale nie jest tak źle. Temu się nie chce skręcać. Wow, na trzeciego. Za to tylko. Gorzej by było, jakby był wypadek. Gdzie mnie cofło? Nie dość, że wydupiłem, to jeszcze mi źle cofło. Oczywiście restart mamy literą R. Co ta łódka tak duża, ta bujała się jak jakiś, kurde, mały maścik. Zdążymy? O, nie.
I just can't believe it. Years of training, the winner in every event, and now this defeat.
Zdupiłem. Letry. Dobra, no spróbujemy, na tym skończymy dzisiejszy odcinek niestety.
They really all seriously believe I can't handle this crummy route?
Zdupiłem na tym zakręcie.
Huh. Well, I'll show them how fast a cop can drive.
A tak mało brakowało. A nie, to już są te na czas. Checkpointy. Tutaj znowu, żeby nie wydupić. Dobrze jest. Ale musiałem jak zwykle przywalić. Co kurde trąbisz?
Dobra, grzejemy. Grzejemy ostro. VMAX. A jeszcze nie. No, jak pięknie idziemy. Uuu, shit! Nie no, Petry. Nie ma szans. Ale rozdupiłem go.
They really all seriously believe I can't handle this crummy route?
A patrzyłem na minimapę, jakim sposobem ja go nie zauważyłem.
Huh. Well, I'll show them how fast a cop can drive.
Dobra, już no. Nagadałeś się. Nachwaliłeś się swoim talentem do zderzania. Ziu. Dobra, grzejemy. No nie no. Ale patrzcie, jest na... I tak nam rozwaliło, bo uderzyliśmy już. Był restart, ale i tak nas udupiło jednym słowem. Z uderzeniem zniszczyło nam. Dobra, ale skupiamy się na dojechaniu. W całości, w miarę. Pierdziele, jadę swoim pasem. Dwa jechały, jak tu jechał jeden. No, a bo to naczepa też jest liczona. Mhm. No, tylko mnie by spróbowało zrestartować, to bym zatłukł. Grzej, grzej. To na tym checkpoincie nas wyrzuciło. O, tu teraz jaki czas, kurde, myślałby kto. No ale grzejemy, coś jedzie. No dobra, tutaj mamy skrzyżowanie. No chyba was boli, że będę stał na czerwonym.
Turbo. Checkpoint. O, ładna przewaga. 13 sekund. Ale ten bok wgnieciony. Tam będzie się, kurde, gniecie w tym samochodzie. Skądś mi ta muzyka, ten sound znany. A, bo ja mam tu skręcić, dobra. No on też musiał oczywiście. Sorry panie, ja mam pierwszeństwo. Czyżby meta? Nie, jeszcze. No. Coś mi te drifty jeszcze nie wychodzą. Niestety. O, zielone mamy akurat. Nic tam się nie stanie. Jeszcze ile tych checkpointów? Jeszcze trochę. Tutaj mamy ładną prostą, to bujniemy naszą pakę. To biedactwo. Nasze biedne dziecko bujniemy. Naprawdę, no. Ta sterowność tutaj z tym skręcaniem to podoba mi się naprawdę bardzo. O, ile nitra mi nam się załadowało, nawet się nie zorientowałem. Meta, o kurde. Jaki ładny... O, nie ta kamera. Nie ten klawisz.
That's how you have to do it. Then you know the job will work out too.
Dobra, no i co skończymy. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.